Demiculout, sezon pierwszy odcinek szósty, The Bookeriyin. W czasie gdy jasna strona mocy prosiła mistrza dobra o Demiculus dla Izy Januszewskiej, ciemna strona mocy tymczasem siedziała w bazie i planowała dalsze posunięcia w sprawie wojny z ciemną stroną mocy. A gdy dobrzy bohaterowie siedzieli u Izy, to ciemna strona mocy przeszła w dalszą część planowania. Kurczę Ewelinko, to jest straszne, że się ta misja pokonania Irgirli nie udała. Tak bardzo się cieszyłem i nie mogłem za bardzo w to uwierzyć, że w końcu nasz największy wojownik Lufek w postaci Ninjarinusa powalił w końcu na ziemię Airgirle w czasie jej walki z Waterboyem i Earthgirlą. Miał on już ją gwałcić, a potem ją związać i zabrać jej Demiculus, a następnie razem z resztą ją zabrać do naszego zamkowego lochu, ale przeszkodził nam w tym ten tajemniczy Fireboy z mocą ognia, który jak się okazało jest jej przyjacielem. Jak temu naszemu tajemniczemu gościu z naszej bazy udało się przeszkodzić Thunderboyowi w pomocy Airgirli, to niestety Fireboya nikt nie zatrzymał. Musimy coś więc zrobić z tą sytuacją, w której nowi bohaterowie jasnej strony mocy się pojawili. Muszę ci powiedzieć tak szczerze, że czasem przez porażki naszych wojowników tracę nadzieję na to, że wygramy ostatecznie tą wojnę o los świata. Kochana Helpisinko, schowaj już proszę te skrzydła starożytnej mocy czarodziejskiej.
Nie smuć się tak proszę, nie denerwuj i nie trać tej wielkiej nadziei, mój kochany Mirokerku. Musisz wiedzieć, że ja się obawiałam, że taka sytuacja się wydarzy i że tak się potoczą wydarzenia walki z jasną stroną mocy, gdyż dużo już minęło czasu między ostatnim spotkaniem Klaudii i Mateusza z Pauliną Lilikatą, walką z Airgirlą oraz Fireboyem, więc w życiu Airgirli oraz w bazie jasnej strony mocy musiało się bardzo dużo wydarzyć. A oprócz tego wszystkiego to zapomniałeś już, że sam mi powiedziałeś, że przecież jest plan, że w razie niepowodzenia Ninjarinus doprowadzi naszą drużynę z powrotem do bazy? Plan ten został wykonany przez niego znakomicie w taki sposób, że nie pozwolił on na to, żeby on ani Waterboy i Earthgirla stracili moce. A więc nie musisz się tym tak bardzo przejmować, gdyż w międzyczasie myślałam sobie o doskonałym planie, który zostałby wykonany w odpowiednim momencie, ale o nim opowiem później, gdy będzie na to czas, gdyż teraz jest moment na tą długo wyczekiwaną niespodziankę, jaką przygotowałam dla ciebie, by uczcić zwycięstwo bądź pocieszyć w razie przegranej. Chodź więc za mną, a ja ciebie zaprowadzę do miejsca niespodzianki.
No dobrze moja kochana Ewelinko, już idę za tobą. Powiem ci teraz, że mnie dobrze pocieszyłaś tą długą wypowiedzią.
Faktycznie chyba z tych emocji zapomniałem o tym, że przecież wcześniej miałem swój własny spokojny plan na wypadek niepowodzenia naszych w misji. Jestem ciekaw bardzo tego, co takiego przygotowałaś dla mnie jako niespodziankę. Tymczasem u Kacpra Boczka leżącego i odpoczywającego na łóżku po tych jego obrażeniach od błyskawic Thunderboya.
Jak mogłeś ty, mój tajemniczy ziomku, sprzedać mi tak słabe bronie do walki z Olkiem i Marcinem? Przecież walczyłem nimi z Thunderboyem, a on z łatwością je uszkodził tymi swoimi błyskawicami, przez co po tym zdarzeniu nie dało się ich używać. A poza tym ciężko było trafić tego Thunderboya, gdyż on z łatwością unikał tych moich pocisków, gdyż w większości przypadków nie został powalony na ziemię. Zapłaciłem ci taką grubą forsą i tą złotą statuetką i się zawiodłem twoim towarem.
Dlaczego mnie oskarżasz o swoją porażkę, śmieszny Kacperku? To nie jest moja wina, że ty przegrałeś walkę z Thunderboyem i że nie potrafiłeś go trafić z tych broni. Trzeba najpierw potrafić strzelać i dobrze celować, żeby takich dobrych broni używać. Ja wcześniej za pomocą tych broni pokonywałem bardzo wielu wrogów.
No dobra, przepraszam cię bardzo, mój ziomeczku z chopków. Po prostu jestem nadal bardzo wkurzony i zdenerwowany przez tą sytuację mojej przegranej, gdyż mówiłeś mi wcześniej, że te bronie będą doskonałe do walki z wrogami. Może rzeczywiście te bronie są super, tylko że jak widać chyba nie nadają się one do tego, by walczyć z superbohaterami, skoro Thunderboy z łatwością uszkodził te bronie. Następnym razem spróbuję walczyć takimi broniami z normalnymi wrogami, którzy nie posiadają mocy, by przekonać się o profesjonalności twoich broni.
No cóż, myślę, że mogę ci wybaczyć te twoje złe słowa kierowane w moją stronę, skoro przeprosiłeś i się wytłumaczyłeś. Ale ogólnie to myślę, że możesz mieć rację, gdyż te moje bronie nie są w żaden sposób magiczne, więc nie mają prawa one mieć jakiejś superodporności na moce żywiołów, gdyż każdy materiał nie może mieć zapewnionej stuprocentowej obrony przeciwko naturalnymi najpotężniejszymi siłami świata.
A więc cieszę się, że mi wybaczyłeś, bo nie wiedziałem, co mówię, gdy byłem pod wpływem potężnych emocji i cieszę się, że mi przyznałeś rację, gdyż dużo w ostatnich momentach myślałem o sprawie odporności twoich broni na moce żywiołów. Są one zbudowane z naturalnych materiałów, a nie magicznych i nie są one okraszone żadną magią, więc rzeczywiście nie ma takiej możliwości, by miały one tą odporność na moce superbohaterów. Myślę, że aby miały one tą odporność, to musiałbym sam mieć jakiś Demiculus albo sam bym musiał dostać moce od tego naszego tajemniczego Helpmana z naszej bazy, by tak jak Ninjarinus mieć nowe możliwości atakowania.
A więc czekaj, szanowny Kacprze, aż nasz tajemniczy Helpman albo nasz mistrz Miroker będą cię potrzebować, gdyż to od ich łaskawości i woli oraz ich planów zależy to, czy będziesz odpowiednią osobą na otrzymanie jakiegoś demikulosa bądź mocy wymyślonej przez Helpmana. Może ja też kiedyś będę tą osobą według nich odpowiednią, choć sądzę, że nie byłoby to takie potrzebne, gdyż sam Thunderboy przekonał się, że mógłbym potrafić powalić na ziemię superbohatera swoimi umiejętnościami ataków bez posiadania dodatkowych mocy.
Tymczasem u mistrza Mirokera i dowódczyni robotników Eweliny znajdujących się w sali jadalnej.
A więc to jest oto ta moja niespodzianka przygotowana dla ciebie, mój kochany mistrzu Mirokerku. Znajduje się tutaj na stole dużo najwyborniejszego i najlepszego wina pochodzącego z naszego zamku oraz najlepsze mięsa, sałatki czy owoce i warzywa oraz inne kosztowności, pochodzących z jak najlepszych marzeń o jedzeniu pyszności jakie tylko istnieją. Przygotowałam to dla ciebie, byśmy wspólnie to zjedli, by dzięki przyjemności i rozkoszy zapomnieć o wszelkich denerwujących i irytujących wydarzeniach i żeby osłodzić nasze życie.
No cóż, nie spodziewałem się, że to będzie aż tak zaskakująca i szokująca niespodzianka. Nie wiedziałem, że ty potrafisz tworzyć takie super niespodzianki i prezenty dla innych. Po tej szokującej informacji pochodzącej z moich oczu musisz wiedzieć, że naprawdę jesteś najlepszą i wyjątkową osobą w tym zamku, więc dobrze, że się w sobie nawzajem zakochaliśmy. Usiądźmy więc już i skosztujmy tych pyszności ze stołu, gdyż bardzo dawno nie jadłem takiego czegoś super pachnącego jak tutaj.
Cieszę się więc bardzo, że ta niespodzianka tak bardzo ci spasowała i że tak bardzo się nią zaskoczyłeś i zszokowałeś, gdyż bardzo się nad nią starałam i myślałam nad nią, by była ona jak najlepsza dla ciebie, gdyż jesteś dla mnie bardzo ważny i kochany.
Tymczasem u Klaudii Kletuły i Mateusza Ponteckiego wspominających wydarzenia z ostatniej walki z Airgirlą.
Jak to jest niby możliwe, że my przegraliśmy tą walkę z Airgirlą? Przecież walczyliśmy z nią i cały czas z nią wygrywaliśmy, gdyż my padliśmy tylko kilka razy, a ona wielokrotnie więcej. No i w dodatku przecież Ninjarinus powalił ją w końcu na ziemię tym potężnym kopniakiem i już szedł do niej, by ją zgwałcić, a potem związać byśmy ją mogli zabrać do niewoli, a tu nagle nas zaatakował ten żałosny Fireboy, który odwrócił losy naszej walki na ich stronę.
No właśnie, to jest bardzo straszne, że on przyszedł na pomoc Airgirli, gdyż mieliśmy ją już w garści i byliśmy już gotowi na to, by ją zabrać i zamknąć w naszym zamkowym ciemnym lochu.
Gdyby nie ten Fireboy, to byśmy już po zamknięciu jej w lochu opijali jakimś potężnym trunkiem albo winem razem z naszymi innymi sąsiadami z zamku zwycięstwo walki za Irgirlą, a tak to zawiedliśmy się bardzo tą sytuacją walki na chopkach. Jak widać, Irgirla przy pomocy Fireboya jest bardzo razem z nim silna w walce, gdyż jak widać tworzą doskonały team. Po krótkiej chwili.
Słuchajcie, przepraszam, że wam przeszkadzam w waszej jakże szanownej i interesującej rozmowie, ale właśnie jak przechodziłem obok waszych drzwi, to ją usłyszałem i jako, że mój przyjaciel Ninjerinus opowiadał mi o jego ostatniej walce, to sądzę, że muszę wam taką ważną rzecz o to powiedzieć. A więc wiem, jak bardzo wszyscy jesteście zawiedzieni tą przegraną, ale musicie wiedzieć, że tak musiało się wydarzyć, gdyż siedząc przez cały czas w swoim pokoju i chodząc czasem po skawinie wiem, że ostatnio nie było żadnej misji pochodzącej od naszego mistrza wszelkiego zła Mirokera. W związku z tym minęło bardzo wiele czasu od waszej najgorszej przegranej w historii, czyli walki z Ergerlą podczas szukania Pauliny, więc w tym czasie musiało dobro znaleźć nowych superbohaterów.
Ale mnie teraz wkurzyłeś do samego szczytu, ty ty niekulturalny lówku, który uważał się za naszego kolegę? Jak mogłeś stwierdzić, że ta nasza niespodziewana walka za Irgirlą podczas szukania Pauliny była najgorsza w historii? Przecież gdy szukaliśmy wtedy Pauliny, to udało nam się ją prawie złapać i zabrać do niewoli, ale zaskoczyła ona Waterboya, trafiając go piaskiem w oczy, przez co stracił wszelkie skupienie, co spowodowało, że nie mógł już jej atakować potężnymi atakami wodnymi. No i nie spodziewaliśmy się tak wielkiego poziomu umiejętnościami walki za Irgirlą, więc nie krytykuj tak nas, że nie potrafiliśmy z nią dobrze walczyć. Z innymi wrogami przecież szło nam bardzo dobrze, gdyż przecież jak zabijaliśmy różne złe według nas osoby ze skawiny, to badali oni bez sił na beton czy inny twardy grunt, nie mając żadnych nawet szans wygrania z nami.
Spokojnie kochanie. Nie denerwuj się aż tak bardzo na Lówka, moja kochana Klaudusio, gdyż on taki jest, gdyż nie boi się on ryzyka i reakcji osób, więc jest on całkowicie bezpośredni we wszelkich rozmowach, gdy ma on do kogoś jakąś sprawę. Gdy go tak wysłuchałem, to myślę, że ma on rację i że chciał dla nas dobrze, gdyż mówiąc nam o tym, że minęło dużo czasu od naszej poprzedniej walki za Irgirlą, która przecież była rzeczywiście najgorsza, gdyż nie umieliśmy jej pokonać i nie mieliśmy z nią szans. No i w tym ma też rację, że skoro tak dużo czasu minęło, to jest sensem to, że mistrz znalazł w tym czasie kolejne odpowiednie według niego osoby na superbohaterów. Nie gniewaj się więc na niego, gdyż chciał on nas uspokoić tymi informacjami, gdyż tak bardzo w końcu byliśmy tą przegraną wkurzeni, gdyż mieliśmy już wygrać, a tylko przez niespodziewany atak Fireboya przegraliśmy ostatecznie tą walkę na chopkach, przez co musieliśmy uciekać, by nie stracić mocy.
No dobrze, mój kochany Mateuszku, nie będę już się tak bardzo gniewać na Lufka. Znasz mnie przecież, więc wiesz, że gdy ktoś mówi jakieś obrażalskie, złe albo straszne słowa, to ja nie myślę najpierw, by przemyśleć, czy mówi prawdę o mnie lub o nas, czy może jednak po prostu nas obraża, tylko się wkurzam na taką osobę.
No właśnie moja ukochano, ty nie myślisz zanim się wkurzysz czy powiesz coś nieadekwatnego do intencji osoby do ciebie mówiącej, więc gdy jakieś słowa stawiają teoretycznie ciebie, mnie lub nas w złym świetle, to ty nie przemyślasz tego, czy takie słowa rzeczywiście nas w tym złym świetle stawiają, albo nas obrażają, tylko bezsensownie się obrażasz lub wkurzasz.
No właśnie, Mateusz ma całkowitą rację, mówiąc te wszystkie słowa dotyczące twojej osoby. Ja chciałem was uspokoić tylko faktami na temat historii naszej wojny z dobrem, a wszelkie słowa teoretycznie obrażalskie są jedynie stwierdzeniem faktów oraz stwierdzeniem prawdy, więc nie jest moją winą to, że się obraziłaś przez jakieś moje słowa, gdyż nic w mojej wypowiedzi nie miało celu obrażania, tylko miało na celu uspokojenie was poprzez stwierdzenie faktów. Uważam, że powinnaś się, Klaudio, zmienić i nabrać dystansu, by było tak, że zanim się wkurzysz bądź obrazisz, to przemyślisz najpierw to, czy takie coś rzeczywiście ma sens, by się zdarzyło.
Tymczasem u mistrza Mirokera i dowódczyni robotników Eweliny znajdujących się w sali jadalnej. A więc ta wielka uczta była wyśmienita. Bardzo dawno się tak dobrze i pysznie nie najadłem. Powiedz mi proszę, jakiego przepisu użyłaś, że tak świetnie wyszły te wszystkie dania.
A no cóż, mój kochany Mirokerku. Wolę zostawić jak na razie ten przepis w tajemnicy, gdyż gdy przepis jest okryty tajemnicą, to wtedy jedzenie jest smaczniejsze, gdyż nasza psychika ludzka tak działa.
No dobrze Ewelinko, zaakceptuję twoje szanowne zdanie. Nie będę cię przecież zmuszać do wyjawienia tajemnic, jeżeli nie chcesz ich powiedzieć. Ale w ogóle to jestem ciekawy tego twojego wielkiego doskonałego planu, o którym miałaś opowiedzieć później. Czy chciałabyś może opowiedzieć o nim teraz, czy może jednak kiedy indziej? Bo przydałoby się porozmawiać na ten temat, by pokonać tą jasną stroną mocy i żeby nasi wiedzieli, co robić.
A no więc myślałam sobie, że najpierw spotkamy się ze wszystkimi osobami, których chcę użyć w moim planie, ale przemyślałam to wszystko podczas naszej uczty i myślę, że lepiej będzie, gdy najpierw omówimy go razem, by nie było żadnych nieprzemyślanych części tego planu. A więc mój plan jest taki, żeby przygotować nasz zamek obrońcami w taki sposób, że zwykli obrońcy oraz Waterboy i Earthgirla broniliby zamku będąc w widocznych miejscach, a Lufek jako Ninjarinus by się ukrywał, by zaatakować któregoś z jasnej strony mocy, by go powalić na ziemię, lecz oprócz niego potrzebna jest jeszcze jedna osoba, a mianowicie byłby to Kacper Boczek jako antybender.
No bo ogólnie główną częścią mojego planu jest to, żeby podczas przyjścia dobrych superbohaterów za pomocą strzałów mocy naszych wojowników ich porozdzielać, by nie mogli razem walczyć, by następnie nasi mogli jednego z nich bądź kilku z nich pojmać do naszego ciemnego lochu. Dlatego potrzebny jest antybender, który byłby Kacprem, by on łącząc moc blokady mocy ze swoimi broniami ciągle strzelał w superbohaterów, by blokował trafieniami ich moce, by dzięki temu nasi mogli ich pokonać i pojmać. No i tak szczerze to najbardziej przydałoby się uwięzić w końcu tą Airgirlę, gdyż to ona najbardziej ze wszystkich nam przeszkadza.
A więc gdy tak ciebie uważnie słuchałem, to myślę, że twój plan jest rzeczywiście doskonały, ale uważam, że przydałoby się, żeby nasi złoczyńcy powinni w końcu dostać od nas możliwość skorzystania z zamkowej biblioteki, by tam poznać nowe możliwości ich mocy. Myślę, że powinni poznać dwa czary, a mianowicie Untenisus Camavoritis Mitis, który sprawia, że ich zmęczenie podczas walki zostaje zmniejszone, oraz Teleporitanus Macaronisterus Ferveratin, który pozwala na magiczny skok pseudoteleportacyjny mocy w stronę atakowanego wroga, by łatwiej powalali oni naszych wrogów. Udajmy się więc do naszego treningowca mocy i nadajmy mu moce teleportacji do biblioteki oraz moc otwarcia biblioteki, by jako Bookeriyin nauczył on naszych superzłoczyńców z mocami używania tych dwóch czarów.
No dobrze mój mistrzu, udajmy się więc do niego, gdyż to on jest nauczycielem mocy, więc to on powinien otrzymać te moce. Myślę, że te dwa czary wyśmienicie się przydadzą naszym wojownikom, gdyż bez nich będzie im bardzo ciężko pokonać dobrych superbohaterów, gdyż zapewne znowu mogą przegrać tak jak na hopkach.
Po kilkunastu minutach szukania treningowca mocy przez mistrza Mirokera oraz dowódczynię robotników w wielkim zamku wszelkiego zła.
Och, witajcie przyjaciele. Nie spodziewałem się was tutaj w tym miejscu. Co się stało, że tu przyszliście? Bo po waszych twarzach już widzę, że zapewne kogoś szukacie.
Ano tak się składa, mój przyjacielu i towarzyszu, że właśnie ciebie szukaliśmy, gdyż mamy dla ciebie przygotowaną bardzo ważną misję. Ale może niech najlepiej Ewunia opowie ten swój plan do dokonania na jasnej strony mocy, byś zrozumiał, dlaczego będziesz miał do wykonania to zadanie, o którym opowiem po jej wytłumaczeniu planu.
A więc sprawa wygląda tak, że chcę, abyśmy zaczekali spokojnie i cierpliwie w zamku, aż superbohaterowie spróbują w końcu dostać się do naszego zamku, aby dostać się do naszej biblioteki, by tam zasięgnąć cennych informacji o Demikulosach.
Nasz zamek byłby wtedy broniony na każdym murze przez najlepszych z wojowników, by utrzymać pozory tego, że zamek jest w pełni ochrony, by skłonić ich do prób szukania tajnych przejść. A jest to ważna część, gdyż gdy tylko superbohaterowie dostaną się do wnętrza terenów naszego zamku, to będzie czekać na ich pułapka w postaci czyhającego na nich Waterboya wraz z Earthgirlą, którym pomoże bardziej ukryty Ninjarinus, który w odpowiednim momencie będzie próbował powalić ich na ziemię. Ale jako że oni z Ninjarinusem na czele przegrali ostatnią walkę na chopkach, to pomyślałam sobie, że ten plan musi być jeszcze bardziej przebiegły i doskonały. Wymyśliłam więc, że dodatkowo w planie będzie uczestniczył Kacper Boczek w postaci Antybendera, żeby za pomocą strzałów ze swoich broni celnymi trafieniami mógł blokować przynajmniej na chwilę ich ataki, tak aby przez jakiś czas nie mogli w ogóle strzelać swoimi mocami. Gdy tak się stanie, to wtedy nasi mogliby w końcu zabrać jedną osobę z nich lub nawet ich wszystkich. A na przypadek niepowodzenia naszych w tej misji mam plan, który sprawi, że pomimo porażki i tak uda im się zabrać do niewoli jakąś personę wśród nich.
A więc ja tak sobie myślę, że ten plan jest nieskończenie doskonały, więc uważam, że nie ma prawa się on nie udać. Trzeba w końcu zabrać i zamknąć tą Airgirlę do więzienia, by nam już więcej nie przeszkadzała. Nasz największy wróg rzeczywiście miał rację wybierając ją na superbohaterkę, gdyż mamy strasznie wielki problem z nią, gdyż jeżeli jej nie uciszymy, to możemy przegrać tą naszą wojnę o los naszego świata. Jestem gotów więc na to, aby wysłuchać przebieg misji, jaką mam wykonać dla was.
A więc sprawa jest taka, że gdy tylko usłyszałem plan mojej ukochanej Ewelinki, to pomyślałem sobie, że przydałoby w końcu pozwolić naszym wejść do biblioteki, by poznali oni dwa czary. A więc twoim zadaniem będzie znalezienie Klaudii oraz Mateusza, a następnie kazać im przemienić się w superzłoczyńców z mocami. Gdy tylko tego dokonają, to wtedy przeteleportujesz ich do biblioteki, by tam oni mogli otworzyć księgi dwóch czarów, czyli pseudoteleportacyjnego skoku do atakowanego celu oraz zmniejszania skutków zmęczenia podczas walki. Dzięki tym czarom w końcu będą mogli pokonać dobrych superbohaterów poprzez powalanie ich, a dzięki drugiemu czarowi będą mogli walczyć w nieskończoność, gdyż dzięki niemu nie będą aż tak zmęczeni po uderzeniach w ściany.
A więc skoro oto tak jest, to mogę sobie nawet dać uciąć rękę, że ten wasz wielki, doskonały i diaboliczny plan w końcu będzie zwycięski. Nie musimy się przecież tak bać tej jasnej strony mocy, gdyż oni mają uszkodzony Demiculus pomocy, więc gdyby go używali, to tylko by na tym tracili. A my mamy całkowicie działający ten Demiculus, więc możemy nawet stworzyć miliony wojowników z nieskończoną zbroją, by oni usunęli dobro z naszej planety. Ale dobra, bez zbędnego dalszego gadania jestem gotów na otrzymanie moich mocy, by iść do nich i nauczyć ich tych czarów w bibliotece.
A więc skoro się zgadzasz na swoje moce, to dobrze, bo potrzebujemy tego, żebyś nauczył ich tych czarów, bo trzeba w końcu zamknąć w więzieniu tą Airgirlę. A więc Helpisinko, rozwiń skrzydła starożytnej mocy czarodziejskiej. Po krótkiej chwili. A więc oto jest tutaj ta kula mocy nadania twojej mocy, drogi treningowcu. Nadaje ci moc dostania się do biblioteki i teleportacji do niej. Udaj się więc do Mateusza i Klaudii, a potem nakaż im się przemienić, a potem teleportuj się wraz z nimi do biblioteki i tam ich naucz tych dwóch czarów, o których tobie mówiłem.
Okej, a więc dziękuję ci za te moce, drogi Helpmanie. Dzięki nim mogę teraz dostać się do biblioteki szybciej, a to ważne jest, gdyż trzeba jak najszybciej przygotować zamek na ten moment dotarcia superbohaterów do tego miejsca. A więc teraz oto udaję się do Klaudii i Mateusza. Jeżeli nie uda mi się ich znaleźć w ich pokoju lub w jego pobliżu, to w razie czego się z tobą skontaktuję, gdyż moje moce nie pozwalają, by się ukazała ich lokalizacja.
Po kilku minutach szukania miejsca.
Ech, nie ma ich w pokoju i jak ich szukałem przez trochę czasu, to w pobliżu też ich nigdzie nie ma. Powiedz mi więc proszę, Helpmanie, czy wiesz, gdzie oni są dzięki lokalizatorowi?
A więc jeszcze nie sprawdzałem lokalizatora, bo myślałem, że uda ci się ich znaleźć, więc oto teraz to sprawdzam. Po kilku chwilach szukania Klaudii oraz Mateusza na lokalizatorze. A więc z tego, co mi pokazuje mój lokalizator, to Klaudia oraz Mateusz są w małej stołówce przy zamkowej kuchni, a więc udaj się tam, gdyż mój lokalizator jest magiczny, więc nie jest możliwe to, żeby kłamał.
Aha, czyli tam oni są. No to nie dziwne, że ich w pobliżu nigdzie nie było, bo ich pokoje są trochę oddalone od kuchni. Dziękuję więc, Helpmanie, za tą informację o ich miejscu przebywania z twojego lokalizatora. Udam się więc do nich teraz i rozpocznę swoje zadanie.
Po kilku minutach szukania miejsca.
Wow Mateuszku, ale dobre jedzenie dla mnie przygotowałeś. Nie wiedziałam, że umiesz tak dobrze gotować. Jak widać, miłość nie przestaje być zaskakująca nawet po wielu latach związku.
Ano wiadomo, wiadomo, że tak jest i jest. Przecież gdyby miłość taka nie była po takim długim czasie związku, to nie istniałoby żadne małżeństwo i wieloletnie związki miłosne, więc jeżeli byśmy kiedyś wzięli ten nasz uroczysty ślub i zrobili wesele, to wtedy po nim nadal byłoby wiele możliwości, by siebie nawzajem czymś miłym albo kochanym zaskakiwać. Cieszę się też, że zasmakowało ci moje jedzenie, gdyż dużo się nad nim starałem podczas jego robienia.
Po krótkiej chwili.
A więc słuchajcie mnie, drodzy padawanowie. Tajemniczy Helpman przysłał mnie do was, abyśmy razem teleportowali się do biblioteki, bym was tam nauczył dwóch czarów potrzebnych do przyszłych walk. Czy możecie się teraz tam ze mną udać? Bo widzę, że coś jecie i pijecie.
A więc fajnie, że ten Helpman chce, żebyś nauczył nas tych czarów, gdyż trzeba w końcu pokonać tą Ailgirlę i tą jasną stronę mocy. Ale zanim tam się udamy, to dokończymy tylko to jedzenie i picie, co jest na stole.
I tak oto kończy się dzisiejszy odcinek. Dowiadujemy się tu jeszcze, że gdy tylko Klaudia oraz Mateusz dokończyli spożywać jedzenie i picie, to teleportowali się wraz z Bookeriinem do biblioteki i tam zaczęli naukę czarów. A jeśli chodzi o jasną stronę mocy, to dowiadujemy się, że zaczęli oni dalszą rozmowę z Izą Januszewską po spożyciu poczęstunku, który dla nich przygotowała.